Pies. Najlepszy przyjaciel człowieka. Ale dlaczego rzucił się na dziecko? Półtoraroczna dziewczynka bawiła się pod okiem dziadków na podwórku jednej z posesji w Mrągowie. Do ataku doszło w momencie, gdy dziadkowie zajęli się sprzątaniem, a dziewczynka bawiła się przy piaskownicy. W marcu w Chojniku pod Morągiem mieszaniec owczarka niemieckiego pogryzł 3-letnią dziewczynkę. W kwietniu Amstaff dotkliwie pogryzł 14-miesięcznego chłopca z Ostródy, a buldog amerykański rzucił się na 4-letnie dziecko z Jedwabna pod Szczytnem. To wydarzenia z ostatnich miesięcy. Ale przypomnijmy wypadek z 18 kwietnia 1994 roku. Stawiguda. 9-letni Łukasz wraca ze szkoły.
Najpierw wyleciał przez dziurę w ogrodzeniu taki mały pies i takie wybiegły potem za tym małe dwa duże psy.
Drażniłeś je może?
Sama wyleciała.
Całą noc była przy nim siostra. Całą noc przychodziła się pytać. Bajki mu opowiadała w nocy. Chcę podziękować tym ludziom, którzy mu teraz pomagają. Wiem, że zrobią wszystko teraz, żeby on mógł chodzić. Bo grozi, że nie będzie mógł biegać normalnie.
Zasadniczym elementem terapii hiperbarycznej jest po pierwsze w przypadku tak jak Łukasza, to jest profilaktyka infekcji beztlenowej, co jest wysoce prawdopodobne w ranach takich głębokich, uszkodzonych, zmiażdżonych kończynach. Z drugiej strony podtrzymuje utlenowanie tych tkanek na właściwym poziomie, co w sumie ma prowadzić do szybkiego wygojenia tych ciężkich uszkodzeń. Myślimy, że unikniemy najgorszych powikłań, to znaczy rozległego kalectwa z jednej strony, jak i istotnego upośledzenia funkcji ruchowej. W końcu jest to chłopak 9-letni, przed którym jest całe życie i myślę, że te biegające dzieci to nam się właśnie powinny tak kojarzyć, że to się powinno skończyć pełnym powrotem do zdrowia, co nie będzie wcale takie proste.
No trochę się zmęczyłam.
Trzymaj się. Odwiedź Gdynię, jak wyzdrowiejesz.
Sam wstaniesz na nóżki?
Tak.
Nie bolą?
Nie, puść. No patrz.
No widzisz. No.
Rzucam piłką i na materacu takim ćwiczę, żeby moje nogi były zdrowe.
To wszystko zależy od rehabilitacji, bo nerw strzałkowy uszkodzony, nie wiadomo jak, czy on się odnowi. Ale wierzymy, że wróci cały, że będzie chodził. To jest dla nas najważniejsze i dla niego też.
Były to nagrania archiwalne. A dziś? Dziś Łukasz ma 26 lat.
To jest prawa noga. Tutaj była kość na wierzchu, ja to pamiętam, jak gdzieś tu była kość na wierzchu wszędzie.
A tu jest lewa noga, trochę lepiej wygląda.
Prawa noga wygląda tak, jakbyś miał tylko kość obciągniętą skórą, bez mięśni.
Nie wiem, tutaj jest, wiem, z 2 mm skóry jest kość dosłownie. Się uderzy lekko, jest kość. Tutaj nie ma w ogóle czucia w tym miejscu. Krew leci, jak się skaleczy, coś takiego. Nie chce się w ogóle goić to wszystko.
Musisz uważać.
No muszę, no mam zakrzepicę w tej nodze. W tamtym roku jak mi noga spuchła, to miesiąc czasu leżałem w łóżku, zastrzyki brałem w brzuchu takie bolące. Noga odpuchła, do pracy poszedłem dalej, no bo co innego.
No jak się patrzy na ciebie, to wysoki, potężny, młody mężczyzna. Tylko jak podciągniesz nogawki spodni, to coś nie tak.
No tak, dlatego nie podchodzę, nie chodzę w krótkich spodniach nic. No kiedyś mnie to przeszkadzało, na plaży poszedłem coś takiego, się ludzie patrzyli na to, o nogi takie, a każdy by chciał, nie wiem, tak jakby chcieli dotknąć coś takiego. Mnie to wkurzało, ale później zastałem z wiekiem, mówię, moje nogi, moja sprawa, co ja mam z tymi nogami, jakoś przeszło to wszystko. No może to nie jest, ktoś patrzy na kogoś jak na kalekę, coś takiego, no ale kurczę, każdy ma jakieś problemy przecież zdrowotne.
Stawałeś przed komisją wojskową, poborową?
Tak, stawałem, dostałem kategorię E. Póki nie zdjąłem spodni, wszystko było ładnie, pięknie, chcieli iść do... Bo jestem po szkole mechanizacyjnej, czyli samochodówce w Olsztynie, chcieli mnie wziąć, a jak zdjąłem spodnie, to już po prostu powiedzieli, że tak dużo w życiu wyczerpiałem i powiedzieli, że nie.
Naprawdę nie chcę do tego wracać. Przez tyle lat się staraliśmy to zapomnieć. Ale tych dni się nie da rady zapomnieć.
No to było tak, skończyłem lekcję chyba 11:20, coś takiego, wracałem do domu, no i psy wyskoczyły, ja szedłem już łąką, więc psy zawsze wyskakiwały, tam czasem mnie pogoniły, jakoś się udało. Wtedy szedłem łąką, patrzę, leciał jeden, drugi, trzeci, mówię, już nie ma szans. No i koniec, no i co, dopadły, mnie przewaliły, zaczęły gryźć, no ja leżałem, bo już nie miałem siły po prostu, no. Czułem to wszystko się tam, mięso smaży na nogach i w ogóle, jak mnie w głowę gryzły. I później taki gościu jechał ciągnikiem, zatrzymał się, cofnął, do tego ciągnika mnie wziął, zawiózł go tego ośrodka zdrowia całego. I wiem, że dojechaliśmy do Olsztyna. Później w Olsztynie jeszcze pamiętam, byłem na izbie przyjęć. Później dostałem jakiś zastrzyk, już nic nie pamiętam, się obudziłem jakoś w nocy w szpitalu, ale to już nie wiedziałem, o co chodzi, patrzę, tyle świateł, wszystkie jakieś kable do mnie popodłączane. No i dalej to też tak.
Pamiętasz ten ból?
A czy może z początku był ból, później w ogóle nie czułem, tylko tak jak było w głowę, na przykład jak mnie gryzł, takie echo szło, jakby ktoś w beczkę uderzył, coś takiego. A tak to tam. Z początku oczywiście czułem to wszystko, a później już tak nie wiem, czy to był szok, czy co, no. Jest mi trudno powiedzieć w tym momencie, co to było, no ale z początku czułem na pewno, a później to już nie wiedziałem, co będzie dalej, już nie miałem ani siły walczyć, nic kompletnie.
Pani doskonale wie, co przeżywają teraz matki tych dzieci pogryzionych przez psy w ostatnich miesiącach.
Przede wszystkim to jest wielki strach. Wielka obawa, co będzie dalej. Co z dzieckiem.
Dosyć długo się będą z tego trząsać. One, no a dzieci, to jest osobny rozdział.
A pani dziś, jak na niego patrzy, widzi w nim tamtego Łukasza sprzed lat, wystraszonego, wymęczonego zabiegami, zmianami opatrunków.
Bo że nad tym skrzywdzonym dzieckiem będzie cały czas. Że z Gdyni wracałam pociągiem i całą drogę przepłakałam. No bo przy nim płakać nie mogłam. I tak było zawsze. To były tylko łzy, bezsilność. No a przede wszystkim złość. Dlaczego?
Czy na dzień przyjechała mama do mnie do szpitala i powiedziała coś tak zbytnio, no nie bardzo kojarzę, bo też po te środki to wszystko to przeciwbólowe i w ogóle. Tak nie kojarzyłem, a później do Gdyni mnie chyba wieźli wtedy. Tak nie wiedziałem zbytnio, o co chodzi, ale kiedyś się budzę, to był jakiś maj, chyba 23 bodajże, czy 4. Chciałem wstać z łóżka, patrzę, z łóżka wstać nie mogę już. I wtedy dotarło tak do mnie, co się stało rzeczywiście, bo tak to no zbytnio nie wiedziałem, o co chodzi.
Nikt ci nie powiedział, że groziła ci amputacja? Amputacja nóg?
A coś takiego mówili, no ale tak nie, to do mnie w ogóle nie docierało, jak chciałem chodzić i w ogóle, no ale jak no to byłem pod narkozą, środki przeciwbólowe i w ogóle, no to tak zbytnio nie kojarzyłem tego, ale później dotarło.
A poza tym skąd dziewięciolatek może znać takie słowo? Amputacja.
No to jest sprawa tego, no nie wiedziałem, co to znaczy w ogóle, no to też jest druga rzecz, no nie. No ale no jakoś przeżyłem, chodzę o własnych siłach, no. Wiadomo, wiele łez wolałem, bólu, wszystkiego, no ale jakoś udało się, no. Innego wyjścia nie miałem.
Ile trwała ta rehabilitacja?
Jak leżałem w tej Gdyni, to chyba leżałem do czerwca, czy do lipca, później przyjechałem do Olsztyna do szpitala, tam rehabilitację miałem. To chyba we wrześniu stanąłem na nogi. Poszedłem do szkoły do siebie, do Stawigudy tam. Dostałem takie jak buty ortopedyczne, taką szyną tutaj na nodze i w ogóle. Później pojechałem do Niemiec na rehabilitację jeszcze, tam chyba byłem z 5 miesięcy. Przyjechałem tu już znowu do Stawigudy, do Polski znaczy się. No i tak no stop, to szpital, to, tamto, jakieś rehabilitacje, nie wiadomo co, no jakoś to. Nie mówili, że zepsuli to lekarze w Niemczech, później ci w Polsce mówili, że to zepsuli tamci, tak. Kto coś na kogo zawsze zwał, no ale ja non stop ćwiczyłem, żeby tak jakoś chodzić, no jakoś udaje się, no nie narzekam, no czasem wiadomo, nogi bolą czy coś.
No i ta rehabilitacja trwała do którego? Do 18 roku życia?
Gdzieś tak do 18 roku życia, jak jeszcze wszystko wiadomo było szpitalne i w ogóle, a później to już tak z pieniędzmi też było nie za ciekawie, rodzice też nie mieli pieniędzy, to tak ćwiczyłem, ile się dało samemu, a później do pracy poszedłem, też tak nie było, kiedy zbytnio człowiek zmęczony przychodził. No ale jakoś chodzę, nie narzekam, wiadomo, nogi bolą.
Ze szpitala wyszedł, pod opieką lekarską jest do dnia dzisiejszego. U niego skutki pogryzienia no cały czas są, cały czas się pogłębiają. Teraz w związku z wypadkiem dostaje zakrzepicy żylnej, więc zastrzyki w brzuch co jakiś czas musi dostać, bo na nogę stanąć nie może.
Noga opuchnięta, cała czerwona. Jedna, druga.
A odszkodowanie?
Nie dostałem tego nigdy i chyba nie wiem, no chwilowo mnie nie stać, żeby coś takiego sobie załatwić nawet. Tam rodzice później mieli adwokata z urzędu, też musieli mu płacić, też ich stać nie było na to wszystko. Mnie też nie jest stać, więc tak. No jest tak jest po prostu, no skąd ja wezmę pieniądze, jak nie mam, no nic, to będę oszukiwał każdego, że mam pieniądze jakieś, jak ja nie mam. Jakoś to się ciągnie, człowiek zarabia, żyje z miesiąca na miesiąc, nic więcej.
A nie masz renty na te twoje nogi?
Kiedyś miałem chyba przez, nie wiem, 5 czy 6 miesięcy, poszedłem na komisję tam ZUS-owską, byłem na jedno, na drugie, powiedzieli, że jestem zdrowy, do pracy się nadaje fizycznej, no i prosto. Nie przyznali mi niczego, dostałem chyba drugą grupę inwalidzką, coś takiego, nie pamiętam dokładnie.
No a pracodawcy chętnie cię przyjmują?
Nie ma problemu z tym nigdy. Ja jestem mechanikiem, dobrze swój zawód wykonuję i tam nie ma problemu nigdy, żeby ktoś mnie nie przyjął. Przynajmniej jeszcze nigdy mnie z pracy nigdy nie wyrzucił. O, zawsze ja odchodziłem do jakiejś lepszej, jak była okazja, a tak to nikt mnie nie wyrzucił. Napracowałem się po 12-17 godzin czasem, ale pieniądze jakieś z tego były.
A nogi nie dokuczały?
O, dokuczali to bardzo na przykład. Przychodziłem do domu, to już nie miałem siły na nic, składłem się na łóżko i leżałem, tak mi nogi bolały.
Ja nie wiem, mam wrażenie, że w tej chwili też masz spuchnięte stopy.
No mam, no. Jest lato, wiadomo, nogi puchną więcej, no ale co na to poradzę? No nic, pieniędzy nie ma na leczenie, cały finał jest z tego wszystkiego. Nikogo nie oszukam ani siebie, bolą, no bo bolą, no i co? Z tego się przyzwyczaiłem, tu lat już to wszystko jest, więc to jakoś trzeba żyć, to nie ma co się podawać.
No ale przypomina pani sobie, po Łukasza wypadku były telefony do schroniska, gdzie można kupić takie psy. To się mówi samo za siebie. Wiem tylko, że człowiek musi być odpowiedzialny za to, co oswoił.
Mają państwo psa.
Tak, jest kundelek mały. Go mamy z 12 lat. Pchełka! Mordą! No co powiesz? Ona się nawet nie odezwie. Idź się połóż, no. Leć. No ale to jest bardzo przyjacielski piesek. On nikomu niczego nie zrobi, na nikogo nie szczeka. Tylko tyle, że jest w domu.
A Łukasz nie bał się go te 12 lat temu?
No w domu zawsze były jakieś psy. A potem nie mieliśmy dłuższy czas psa. Się Łukasz bał. No a tego zobaczył taki malutki. No i żeśmy, może jeszcze nie tyle Łukasz, ile młodszy syn Michał go tak chciał. No i został z nami. No i jest.
No wraca, ja nie mówię, że nie, no boję się psów do dziś, no może pies, może być taki malutki jak kot, ja się tego boję. Może nie tak jak kiedyś, że takiego panicznie, coś takiego, no ale boję się nadal tego i to jest we mnie już, no ale...
Nie masz psa w swoim własnym domu?
Nie, tutaj nie ma psa, gdzie mieszkam w tym momencie. No ale może kiedyś, kto wie, nigdy nie wiadomo, co to będzie w tym życiu przecież.